Witam, chciałbym przedstawić w tym filmie montaż kabiny do traktora Massey Ferguson 260. Traktor został zakupiony w 2019 roku w grudniu. Jest to nowy traktor z fabryki z Pakistanu. Jest to ciągnik sadowniczy. Posiada on silnik 3P uturbiony o mocy 60 koni mechanicznych. Kabinę zakupiliśmy od polskiego producenta z Lublina. Kabina jest szczelna, na czym nam najbardziej zależało.